Dzisiaj odzyskamy naszą ojczyznę, a wraz z nią nasze dziedzictwo.
Witam w kolejnej części StarCraft dwa Multiplayer, seria pod tytułem Lui w walce. Rozpoczynamy na mapie Mroźne Klify. No i co? Dużych emocji, tak? Pod warunkiem, że Omega załaduje w końcu tą mapę, o, żeby nam nie wywaliło. Wtedy byśmy grali we dwóch, co nie było wcale takie złe. No ale już zaczęliśmy. Nie będę tam zamykał. Dość często zamyka się przy wejściu, <clears throat> ale w momencie ataku lub dropa to nie ma nawet jak się bronić. Proponują rush. No więc budujemy troszeczkę agresywnie w takim razie. Skoro mamy robić rush, <clears throat> to niech im będzie, tak? Skaucik robi. Mamy zerga, co mogło oznaczać z ich strony rush. Oho, już jest u mnie szpieg. O, z krainy deszczowców. A crash to rush, ale o tym wie już przeciwnik. Jeśli umie grać, to jest rozsądny i już widzi. Poszedł od razu, już poszedł, już poszedł. Mówiliśmy cztery trzydzieści, a ten poszedł już. Co najmniej czterech, żebym miał, nie? Miał mu czym pomóc.
Padnie mi tu jakiś drop, to
Nie.
cztery trzydzieści to cztery trzydzieści, tak?
Ojej! O. Klikam. Mogę?
No szybciej, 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 szybciej. Normalnie to stawiałbym już expa, ale mogą być wszystkie siły potrzebne do ataku. No dobra.
Mandinka. Zobaczymy. Nie ma. To tam.
No, nie wiem jak to się zakończy, ale powinniśmy atakować. Go! O to chodzi. Dobra, dojedźmy, dojedźmy tego.
Ekonomię mu położymy i zapomnij, chłopie, o jakiejkolwiek flocie lotniczej, no. Ekonomię, rozwalić ekonomię.
O tu.
Spróbujmy im zniszczyć, co się da, jeśli tu cokolwiek mają. A powinni mieć. Nie? Dziwne. To chyba już po zawodach. I to by było ponad tyle. Chyba nie ma wielkiej chluby, bo to chyba srebro musiało być. Sądząc po... Sądząc po ich stylu gry. No zaraz zobaczymy. Kolejna walka. <clears throat> W tym sezonie kolejna zwycięska. I pniemy się w górę. No niestety, tak myślałem. Po walce było widać. Nie ma się czym chlubić.